Panie Tomaszu, po raz pierwszy w Żywcu?
Nie, no ja już po raz kolejny w Żywcu, mam tu znajomych na Żywiecczyźnie. To jest na tyle interesujące miejsce, że ja tutaj jestem kilka razy w ciągu roku. Natomiast chciałem tylko i wyłącznie sprostowanie jedno. Ja cały czas się uczę gotować kwaśnicę. Głównym kucharzem jest pan burmistrz.
Panie burmistrzu, właśnie, co z tą kwaśnicą?
No, kwaśnica już jest prawie że gotowa, tylko się gotuje. 4000 litrów wody, pół tony mięsa, pół tony kapusty, 10 kg przypraw, 50 kg różnego typu warzyw, 68 chyba pamiętam kugówek cebuli, no czosnek, pieprz, wszystko, także czekamy do jutra do godziny 13. Teraz ona się cały czas gotuje, my z panem Tomaszem tu przychodzimy, mieszamy od czasu do czasu, także myślę, że jutro będzie kwaśnica wyśmienita.
Panie Tomaszu, ta kwaśnica jest znana u nas, a pan spotkał się z nią gdzieś wcześniej?
No w Golce śpiewali <laughs> o kwaśnicy, natomiast na Mazowszu je się zupę kapuściankę. Tak się w mojej głowie, przepraszam, w mojej rodzinie nazywało. Ona nie była taka gęsta i nie była przygotowana z tylu składników. Tak więc mam takie wrażenie, jakby rzeczywiście rodowód zupy kapuścianej to miał tutaj miejsce, na Żywiecczyźnie.
Za to przez panią Barbarę i pana Krzysztofa przyjął od nich zaproszenie, no i uczyliśmy go gotować kwaśnicę. No zdradził taką tajemnicę, że jak przyjedzie do domu, to zaraz żonie kwaśnicę ugotuje. Ona tam już chyba na niego czeka, ale myślę, że żeby Tomeczku, żebyś mógł gotować tą kwaśnicę, to tak jak się ze szkoły przychodzi ze świadectwem, to przychodzisz do żony teraz z takim świadectwem, że masz ukończony kurs gotowania prawdziwej żywieckiej kwaśnicy dnia 11.08.2012. No i pierwsze jej to pokaż, jak jej to pokażesz, to ci na pewno pozwoli kwaśnicę ugotować. Wszystkiego dobrego ci życzymy. Duże brawa dla pana Tomasza.
Moja dziewczyna i jej chusteczka dwoma przesłoniły mi świat. Czy tu, czy tam, po świecie błąkam się sam, tylko.
Nie umiem panu powiedzieć, dlatego że od już 55 lat jeżdżę po Polsce. Myślę, że byłem tutaj kiedyś, ale to już za dużo pan wymaga. Za dużo wrażeń i w kraju, i za granicą, i na szerokim świecie. Ja mam to już za sobą, śpiewał kiedyś wspaniały nasz pan Miecio Fok. Cieszę się, że jeszcze pięknie działa i od czasu do czasu śpiewa Zbyszek Kurtycz, najstarszy nasz polski piosenkarz. Tak jak mi miło słyszeć z dziedziny opery, że Beniek Ładysz się świetnie trzyma.
To jest moje pokolenie, to znaczy oni byli troszeczkę starsi ode mnie, ale czas leci szybko i ja już teraz niedługo zajmuję te <laughs> miejsca, wakaty.
Te nasze beskidzkie tereny miło pan wspomina?
Bardzo tu jest pięknie w ogóle. Krajobraz jest cudowny zupełnie. Ludzie są mili, bo piękno przyrody działa na psychikę ludzką. Ludzie są lepsi w takiej przyrodzie. Ludzie w miastach, w tych slumsach, w tych brudach jakichś, wie pan, to tam kwitnie to, co nie powinno kwitnąć. Powinno zejść do kanałów. A tutaj byłoby to nie w zgodzie z przyrodą. Tutaj trzeba żyć z przyrodą, bo jest pięknie. I ładne te miasta są wszystkie. I po kolei z Krakowa, jak wysiadłem tam na stacji, zwiedzałem tak wzrokiem. <laughs> Mój błąd życiowy polegał na tym, że chciałem studiować i aktorstwo, i szkołę muzyczną. Ale taki Wiktor Breży, który uczył wielkie tenory, takie śpiewające jasnym, dużym głosem, powiedział, no co ja będę robił z takim małym głosikiem. W związku z czym zostałem w szkole teatralnej, miałem znakomitą plejadę moich wykładowców, profesorów. Irena Kwiatkowska wykładała, Ludwik Sempoliński uczył piosenki, Kazimierz Rudzki to był dziekan, rektorami byli Kreczmarowie, których syn Adam pisał mi teksty i będę tutaj przypominał panią piosenkę Daj, bo to jest jego, druga jego piękna piosenka, Nie przyznam się, tylko że się troszeczkę boję, bo sceneria nie bardzo sprzyja słuchaniu tekstu, a ja niestety śpiewam swój repertuar i należy to brać pod uwagę, kiedy się mnie angażuję, bo ja nie jestem w stanie przewidzieć. Bywają czasem plenery, gdzie wszystko sprzyja i rzeczywiście ludzie mnie słuchają i przyjmują to. Tutaj strasznie trudno skupić uwagę na sobie, tutaj trzeba ludzi zabawiać, bo widzę, że i dzieci, i pełno kramików jest. Tu jest specyficzny taki rodzaj, ja tego nie broń Boże, nie deklasuję, to jest potrzebne bardzo publiczności, jeżeli są tutaj mimo tej pogody, to świadczy, że potrzebne ludziom są takie wieczory jak dzisiejszy, żeby się zabawić, mają gdzie przyjść. No w końcu, ja wiem, tutaj teatrów nie ma, opery nie ma, także że to jest wszystko w porządku. Będę karnym artystą, mam nadzieję, że część publiczności będzie słuchała, co ja mam do <laughs> zaśpiewania, ale nie będę miał żadnych wymagań ani pretensji. Nie jest to sytuacja i środowisko, do którego przywykłem, bo rzadko mi się zdarza. Nie jestem już taki wzięty widocznie, bo kiedyś w początkach kariery, to tak jak teraz patrzę po młodych wykonawcach, wszyscy walą I wszędzie jest powodzenie, żeby choćby zobaczyć. Ja już nie zaskoczę Państwa ani urodą, ani głosem, <laughs> ani repertuarem. To jest wiadomo, przywykli po 55 latach, tu nie można mieć żadnych złudzeń i ja nie mam. Jest mi bardzo miło, że jeszcze Państwo się tutaj zjawili i zaproponowali mi, że mogę zaśpiewać, przypomnieć się, bardzo mi to pochlebia i cieszę się, że tyle lat mi upłynęło i jakoś mi się udawało. Ale proszę pana, każdy występ mnie kosztuje, kosztował i kosztuje maksimum nerwów, proszę pana, obaw, bardzo łatwo tracę kontenans, że użyję staropolszczyzny, bo jest ruch niespodziany, jakiś przed sobą, dzieci się czasem bawią, przepraszam, żeby ustąpiły mi miejsca. <laughs> To wtedy się zapomina tekstów w znanej piosence nawet.
Dobry wieczór Państwu, bardzo się cieszę, drodzy Państwo, że przy tej pogodzie, może nie najwyższego lotu, nie najlepszej, spędzają cały czas Państwo dzisiaj na tych imprezach swój czas. I bardzo mi imponuje to, bo rzadko miewam taką okazję, że mogę Państwu, mam nadzieję, uprzyjemnić troszeczkę swoim śpiewem dzisiejsze kolejne święto. Moja młodość onieśmielona, w leśnych ścieżkach zagubiona, krótka jak pierwszy sen. Moja młodość niewygadana, moja młodość jak noc nieznana, dźwigająca od kołyski szary tren, szary tren. Mam wielki plan i pomysłów setki dwie.